Bereszyński. Nie kończę kariery. Dopiero zaczynam. Bartosz Bereszyński spotkał się z grupą polskich dziennikarzy w ośrodku treningowym reprezentacji Polski, gdzie podzielił się swoimi spostrzeżeniami na temat Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, porównując je do wcześniejszych turniejów, w których brał udział, oraz opisał atmosferę panującą w drużynie. Większość piłkarzy reprezentacji Holandii dobrze znamy. Wiemy, czego się spodziewać. Mamy drużynowe zadania, dużo analiz. Do meczu jeszcze dwa dni, na pewno będziemy dobrze przygotowani, powiedział Bartosz Bereszyński. Największy stres i presja są przed samym meczem. Po wyjściu na boisko o tym wszystkim się zapomina. To wielki turniej, dla niektórych z nas pierwszy. Ale właśnie dlatego gramy w piłkę i trenujemy, by uczestniczyć w takich imprezach. Spełnianie marzeń to dodatkowy dreszczyk emocji, dodał Bereś. To jest inna drużyna niż na poprzednich turniejach. Jesteśmy teraz na innym etapie niż chociażby podczas reprezentacji w Katarze, czy przed wcześniejszymi mistrzostwami Europy i świata. Ta grupa przeszła sporo. Zbudowaliśmy fajną więź i atmosferę. Oczywiście taki turniej wszystko weryfikuje, więc nie ma co za dużo mówić przed pierwszym spotkaniem. Musimy wyjść na boisko i zrobić swoje, mówił Bereszyński. Bereszyński zdradził również swoje plany na przyszłość, zaprzeczając, że zamierza kończyć karierę w reprezentacji. Nie, ja dopiero zaczynam. Mam plany. Nie wsadzajcie mnie do jednego worka z piłkarzami, którzy przechodzą na emeryturę. W lipcu kończę trzydzieści dwa lata. Czuję się bardzo dobrze i mogę grać jeszcze kilka lat na wysokim poziomie. Nie myślałem o końcu kariery, to nawet nie przeszło mi przez myśl. Dodatkowo, Bereszyński wypowiedział się na temat Kacpra Urbańskiego, który wyróżnił się w towarzyskich meczach z Ukrainą i Turcją. To bardzo ciekawy zawodnik, trochę się wyróżnia na tle innych zawodników w kadrze. Jest dobry technicznie i ma wrodzony luz. To nie jest łatwe, bo kiedy przyjeżdżasz pierwszy raz na reprezentację i musisz wejść na boisko w piątej czy dziesiątej minucie, a wyglądasz, jakbyś grał po raz pięćdziesiąty czy setny. Kacper wie, nad czym musi pracować, bo na jego pozycji ważne są też liczby. Trzeba go czasami delikatnie sprowadzić na ziemię, ale nie ma mowy o żadnym odlatywaniu w jego przypadku. Obrońca Empoli ma na swoim koncie pięćdziesiąt pięć spotkań w kadrze. Na poprzednich mistrzostwach Europy zagrał we wszystkich trzech meczach pełne dziewięćdziesiąt minut.